Witam serdecznie, Sławomir Sieradzki, Moto-Gniezno. Dzisiaj prezentuję, zaprezentuję kolejną ofertę w mojej firmie. A cóż to takiego, to już przechodzę do szczegółów. Jest to Honda Forza sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące osiemnastego roku z przebiegiem tylko trzydzieści sześć tysięcy kilometrów. To jest naprawdę żaden przebieg na ten pojazd. Jest to pojazd mojego klienta, który kupował go, ten sprzęt ode mnie. Jest w tej chwili na sprzedaż. I co z takich ważnych rzeczy? Pojazd jest zarejestrowany, więc można wracać nim na kołach do domu. Jest po pełnym serwisie, jest wszystko w nim porobione. Eee, czyli zawory, oleje, świeca, filtry, e, płyny. Napęd jest też nowy, czyli rolki, ślizgi, pas napędowy. Z tyłu jest nowa opona, przednia jest w bardzo dobrym stanie, klocki, tarcze bez zarzutu, więc nie ma złotówki wkładu w ten pojazd, tylko po prostu wsiadać i jeździć i cieszyć się jeszcze, być może jeszcze tego sezonu, bo są klienci moi, którzy jeżdżą do pierwszych mrozów yy, takimi sprzętami różnymi. I teraz yy, co a propos jak ten pojazd przyjechał, bo to wiadomo, sprzęt jest ode mnie, więc wiem jak też było, jak przyjechał. Sprzęt miał tylko tutaj uszkodzony ten element, który został założony nowy i to wszystko. Te listwy pod podłogą były standardowo poobcierane, więc założona została tutaj częściowo folia i nic więcej ten pojazd nie wymagał do pracy. Z jakichś mankamentów, które ma, no to ma gdzieś tu jakieś, znajdziemy delikatne otarcia, czyli normalne typowe ślady użytkowe, które większość pojazdów na rynku w ofercie ma, tylko niestety dopiero Państwo zobaczą, jak pojadą na miejsce, bo tego nikt panu, Państwu nie pokaże. Tu ma otarcia na napędzie, tu gdzieś na osłonie filtra powietrza. E, jeśli chodzi o tą oponę, no to tylna, mogę od razu też pokazać, Continentala, tarcz. E, osłona wydechu, no niestety też zazwyczaj poobcierana. E, tu ma gdzieś w tym miejscu jeszcze taki, takie wytarcie na tej stronie. E, I co, tutaj też delikatnie tak powycierane jest, jak się przyjrzymy dopiero, no miał na pewno motokoc, to jest typowe ślady są po motokocu. E, ma też uchwyt na telefon, tylko trzeba sobie dokupić ten drugi adapter i wiem, że mój klient coś takiego sobie dokupił, także jest taka możliwość. Delikatnie tutaj na lusterku jest jakieś obtarcie. E, tutaj przednią oponę od razu też pokażę i tarczę hamulcową, więc to jest wszystko naprawdę w bardzo dobrym stanie. E, tutaj na tym lusterku, na, na tej osłonie jest też jeszcze jakieś obtarcie. No gdzieś znajdziemy na jakieś delikatne naprawdę rzeczy, ale to są wszystko takie ślady użytkowe. E, dwa piloty, dwa klucze awaryjnego otwierania. Sprzęt nie był jeszcze dziś odpalany, więc mogę go sobie złapać za wydech normalnie. I od razu przy okazji ten przebieg pokażę. trzydzieści sześć tysięcy sto pięć kilometrów dokładnie ma.
I oczywiście bez zarzutu chodzi, A B S oczywiście gaśnie, musiałby się po prostu przejechać, ale jest wszystko sprawne, elektrycznie podnoszona szyba, oświetlenie full LEDowe, system start-stopu, A B S, no to już mówiłem. Co jeszcze? Jest tutaj też książka serwisowa, jest udokumentowane fakturami przebieg do dwudziestu bodajże pięciu tysięcy kilometrów, więc też był ten pojazd serwisowany wcześniej, więc naprawdę jest w bardzo, bardzo dobrym stanie, jest godny uwagi i cóż, e, jeśli chce ktoś cieszyć się jeszcze jazdą, pokonywać jeszcze kilometry, jeszcze być może w tym sezonie i gdzieś się przejechać, e, i doświadczyć fantastycznej jazdy tym pojazdem, bo naprawdę jest super. E, to, co właśnie poprzedni właściciel też wspominał, przepotężny bagażnik pod siedzeniem, na zakupy jeździł, po prostu poezja, spalanie około dwóch i pół litra mniej więcej wychodzi w tym pojeździe. E, dzisiaj nawet właśnie jeszcze mój klient był, e, i z nim rozmawiałem, ma też Forzę tą starszą, jest zachwycony, mówi bezawaryjny sprzęt, jeździ już kilka lat i po prostu poza olejami, no mówi nie musi nic robić, po prostu tak się świetnie spisuje. Także zapraszam serdecznie do Moto-Gniezno, pozdrawiam, Sławomir Sieradzki.